Nasze zwiedzanie miasta, tak. Bo już kawał czasu gram w tą grę, no i dobrze by było ją w końcu przejść.
Feels about half.
I klocuszki domina się walą. Pach, pach, pach. <laughs> No i ludzie, to by było na tyle. Wracamy do miasta.
Hasn't been used.
Tak więc zostało nam teren. Zostało nam trzy budynki do zwiedzenia. Ten ośrodek badawczy, rezydencja Hammonda i ten domek na lewo od wejścia. Nie wiem, co to za budynek.
Something tells me this isn't my ticket out of here.
Czy tutaj jest coś ciekawego pod spodem? Mamy filary tego budynku lewitujące w powietrzu, co mnie niezbyt dziwi. A tu mamy lądowisko dla helikoptera. Już nie pamiętam, czy tam coś było ciekawego na górze, czy nie. Antena satelitarna, czy jest tam coś w środku? Nie ma. Dobra, idziemy do środka. Bo tak w ogóle jesteśmy w mieście w poszukiwaniu radia.
Left to itself, the facility reverts to minimal power, chiefly battery-powered security systems. It can sustain itself almost indefinitely.
Czy tutaj jest coś ciekawego? Wejdę na górę, zobaczymy, może tam coś znajdę. Fajnego. I tutaj nie ma chyba nic. Nie, nie ma nic. O Boże, zaklinowałem się na schodach, ludzie. A, dobra. Udało mi się uwolnić. <laughs> Zaklinowałem się z drugiej strony, nie. Ej, nie rób mi tego. Dobra, wchodzimy do środka. By nie marnować waszego drogocennego czasu.
Co my tu mamy? Jurassic Park. Tablica. Co my mamy na tej tablicy fajnego? Nie wiem, nic mi to nie mówi. Jakaś notka o śniadaniu, coś o kluczach. Animal control. Sporo broni. Póki co to nam się i tak nie przyda, bo mamy sporo amunicji i mamy radio,
Broken.
które jest zniszczone.
No radio, no phone, no satellite. That's it, I'm dead.
No dokładnie, nie ma żadnego radia, nie ma telefonu. Jesteśmy zdani na samych siebie. Ale nie ma co się załamywać. Kontynuujemy rozgrywkę. Aha, i po to była nam potrzebna ta niebieska karta, tak? Wiecie co, ludziska, ja nie będę przedłużał. Po prostu zacznę nagrywać, jak będę tutaj z powrotem z tą kartą. Zaraz wracam. Dobra, ludziska, jestem z powrotem. Jak widzicie, mam tą kartę elektroniczną. Tak więc cyk, zamek otwarty. I wchodzimy do środka. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Tak przy okazji zapisałem grę. Ale zrobiłem to wcześniej, żebyście nie musieli tego oglądać. I co my tutaj mamy ciekawego? Zaraz zobaczymy. Czy tutaj mamy jakąś kartę dostępu? Nie. I tutaj mamy jedną wskazówkę. Przedmioty ewakuacji. Zabezpieczyć bramy. Arrange for airlift. Co to jest? Nie wiem, nie wiem, co to jest drugie. I wziąć... Wziąć kartę od drzwi frontowych od Wo. Od jakiegoś Wo. A na tej drugiej rozwiewce mamy co?
Mamy dostęp do bram. John Hammond ma dostęp do wszystkich bram, Robert Muldoon do północnej, Ala Fontaine do zachodniej. Tak, do zachodniej, dobrze mówię. Co my tutaj mamy? Co my tu mamy? A, to jest mapa. Tutaj mamy tego jako legendę. Mogę to włączać, super. Sieć elektryczna? Data. Jakaś? Do czego to służy? Nie wiem, do czego to ma służyć, ale połączam wszystko. Dobra, tak więc nasze położenie jest tutaj. No, dobra ludziska, stąd zaczynaliśmy w ogóle grę. Tu jest rezydencja Hammonda, a tutaj jest... To jest rezydencja tego Henry'ego Wo, który ma kartę elektroniczną do rezydencji Hammonda. Tak, wiem, że to, co mówię, to jest masło maślane, ale w praktyce zobaczcie, co to jest. I naszym głównym zadaniem dzisiaj jest dostać się do tej bramy. Znaczy, dostać się za tą bramę, bo do bramy się można dostać, ale nic z tego nie wynika. I trzeba w jakiś sposób się dostać tutaj. Dobra. To nie przedłużając, wezmę kartę elektroniczną, nie wiem, czy ona mi się do czegoś przyda. Moment, moment. Henry Wo. Potrzebna mi jest zielona karta, ale skąd ja ją wezmę?
Feels full.
Dobra, ludziska, widzimy się na miejscu, żeby nie marnować czasu. Zaraz wracam. Ja jestem z powrotem. Tak jak mówiłem, naszym kolejnym zadaniem będzie dostanie się do rezydencji Wo, a raczej doktora Wo. Co się potem dowiedziałem. Co mogę powiedzieć? Zielonej karty nie znalazłem. A zresztą z tego, co zauważyłem, ten zamek elektroniczny jest, tak mi się w każdym razie, zepsuty. Tak więc twórcy gry chyba sami nam zaproponowali wejście z innej strony.
Niebieska karta. Niebieską kartę to ja wyrzucę, bo jest do niczego mi niepotrzebna. I skorzystamy z alternatywnej drogi. Tak więc wchodzimy na murek. I przypuszczam, że twórcy gry właśnie chcieli nas pokierować tą drogą. Kolejny raz oszukujemy grę, ale to szczegół. I tutaj mamy basen. To zwiedzimy sobie kolejny domek.
Henry Wu was an only child from Ohio, a prodigy.
Otwarte? Otwarte.
He gained early attention for his undergraduate thesis at MIT.
Spory ten domek. Mamy czerwoną kartę! Super! A czerwona karta pozwoli nam się na dostanie do rezydencji Hammonda. John Hammonda. Super. Tak więc wezmę tą czerwoną kartę.
Almost out.
Czy my możemy się tędy wydostać? Możemy. O Jezu, trochę ciężko to nam idzie, ale da radę. Dobra, póki co tutaj jeszcze pochodzę, pozwiedzam domek. Tu mamy jakąś kuchnię, tam był garaż. Kolejne taśmy wideo. I telefon, którym rzucę o telewizor. Ciach. O, a tutaj jest już wyjście na zewnątrz. Dobra. Tego nie przewidziałem. Słuchawka. Alo, alo. Był taki serial. Alo, alo. We francuskim ruchu oporu. Serial naprawdę prześmieszny. A co my mamy tutaj? My mamy tutaj tylko rewolwer. Nie, nie ma tutaj nic ciekawego więcej.
6 rounds.
Tak więc zdobyliśmy czerwoną kartę. Znowu się zablokowałem na niewidocznej teksturze. I trzeba będzie dostać się do... Mogę wyjść to stroną? Nie, muszę iść naokoło. Musimy się dostać do rezydencji Hammonda. Wezmę rewolwer, zostawię to beretę, ponieważ napotkałem się na dinozaura, praktycznie cała amunicja poszła. I mamy czerwoną kartę.
Nie wiem, czemu jak grałem pierwszy raz, miałem taki problem z tą planszą, z tym poziomem. Ponieważ z tego co pamiętam, to łaziłem gdzie tylko to było możliwe i jakoś nie mogłem dotrzeć do... Nie mogę znaleźć prawidłowej ścieżki przejścia tego poziomu. Znowu wychodzi masło maślane. Oj, czuję, że tam będzie dużo chodzenia. Kartę od razu wyrzucę.
When I came to London, I had neither fortune, nor education, nor connections. Nothing.
Kartę wyrzuciłem, bo raczej tu niczego nam się nie przyda. Rewolwer będzie mnie tylko przeszkadzał. <laughs> Śmieszne. Ten ludzik też się rozpadnie? O, jest. Też się rozpadł. Dobra, ludziska, no to wchodzimy do środka. Aha, super. To się pochwaliłem. I kolejna nastrojowa muzyczka. Tak więc zgaduję, że trzeba skorzystać z tylnego wyjścia, które jest otwarte, całe szczęście. Czy przy tamtym drzewku jest coś ciekawego? Wątpię. Dobra. Nie marnujemy czasu, wchodzimy do środka. Wow. No trochę jest tutaj co do zwiedzania. Tu nie mamy nic. No właśnie, tak spojrzałem na to i patrzę, że
Secret compartment.